Kolejny odcinek u Rockiego Dogiego, baby! No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj po raz kolejny powrócimy sobie do gry Roblox Doors. No i słuchajcie, minęło już wiele miesięcy, od kiedy ostatnio graliśmy w ten tryb i nic się tam za bardzo nie zmieniło, ale chcieliśmy sobie poprzypominać stare dobre czasy. I dzisiaj Chucken wymyślił, że wybierze pięć bardzo dziwnych modifiersów i to tych z kategorii strasznych i niestety, ale zgotował nam dzisiaj piekło. Ale jak nam poszło i dokąd dotarliśmy w tych Doorsach, dowiecie się oglądając materiał do samego końca. No to zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków z Doorsów, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. I zostawcie bardzo dużo łapek, jeżeli chcecie więcej Doorsów na kanale, a tu poniżej w sekcji komentarzy dzisiaj zostawcie komentarz o treści hashtag oczy dla zasięgu. No więc ja i ekipa jak zwykle życzymy miłego dnia oraz miłego oglądania. Jak to było z tym farmerem ta piosenka? Młody farmer farmę miał i ja, i ja, o nie.
Stary farmer. Far...
Stary farmer farm, farmę miał?
Nie.
What?
Jak to leciało? <laughs> Stary...
Stary niedźwiedź mocno śpi, nie farmer, co ty gadasz?
Co?
Nie, no było coś.
Stary niedźwiedź mocno śpi, i ja, i ja, o.
Serio?
Tak? Nie, nie, jak to było?
Nie. Stary Donald farmę miał i ja, i ja.
No. I ja, o. <laughs> Nie, i ja, i ja, o.
Ten farmę miał, farmę miał i ja, i ja, o.
I ja, i ja, o.
Ale ja kuźwa nam zrobię rundy.
Czy ty chcesz, żebyśmy w pięć minut padli?
Ale powiedz, co będzie.
To zobaczycie.
Jeszcze przyzwyczaiłem do Haunta tego, tego.
<laughs> On, on robi nam wszystko, żebyśmy szybciej biegali, nie zarobili coinów, żeby był speedrun.
<laughs> Dokładnie.
Wiedziałem!
Znaczy nie, nie, co ty, co ty gadasz?
Nie? Aha, aha.
E, dobra, mamy pięć modifiersów, bardzo dobrych, bardzo ciekawych modifiersów.
Oh god. Mogłeś wziąć losowe.
Mhm.
E, nie wziąłem losowych. Wejdźcie.
Zniknąłeś nagle.
Losowe ostatnio się źle skończyły, jak porobiliśmy comeback taki.
Możemy
Bad
No w sumie.
mieć A dziewięćdziesiąt w ranie.
ventilation. Nie!
Może jest więcej oczu. Seek może nas wcześniej gonić.
Oh, what the
Sick.
E, prawie wszystkie drzwi są zamknięte i mamy mgłę.
fuck.
<laughs> Okej,
Dobiję je, Admirosie, bo za,
A są jakieś
dobra.
dwana, za dziesięć sekund startuję.
pozytywy?
O!
Okej, siema, witam w windzie.
Siema.
Kurwa.
Mój bebzol.
No F NAF nie działa, więc musimy się ratować jakąś inną grą.
F NAF nie działa, no. Jestem zawiedziony, bo kuźwa <laughs> planowałem, kurna, kilka dni. Wiedziałem, że coś będzie, a tu nie ma trybu.
<laughs> A tu jednak.
Więc
No zawi.
To jest jak, jak, jak zapowiedź...
kurde, gramy w Doorsy. Witamy, widzowie.
Siema.
Sadgę. E, co mogę wziąć?
Cyk, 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 wszystko.
Albo bardziej ha!
W sumie?
Tem, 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 tem.
Ja wziąłem...
W sumie wezmę wszystko.
<laughs> Jak ty wyglądasz, Rocky jest klockiem u nas.
Jak to klockiem?
Ej, ja też jestem klockiem.
Nie, to ty nie jesteś klockiem, Rocky jest klockiem.
Ale ja mam...
<laughs> Ale ja mam brzuch i ten farmera?
Ja mam jakieś takie ten...
Masz strój farmera i koszulkę tego psa.
What the fuck?
Ej, też... Ja mam dwie kreski na ekranie.
Jesteś...
No ty jesteś taki klockowaty też, ale
Ty jesteś, ty jesteś
Jak
mniej.
normalny, jesteś, masz, masz tą swoją figurę, jaką miałeś.
szczury.
O, patrzcie panowie, jak jest ładnie, smog.
O no.
W Kraków.
Ale coś jest nie tak. Ja mam jakieś takie na
No jesteś
Co?
ekranie tekstury.
bardziej stary Roblox.
Ja nie widzę prawie ten, zasłaniają mi.
Ja widzę wszystko.
Serio?
Tak, moja postać, odkąd zmieniłem tę twarz na animowaną, mam problemy jakieś.
Ja widzę. Może to słówka ci zasłania jeszcze.
Nie, nie sówka. Z przodu jakby brwi takie.
Albo czapka. A no bo czekaj, masz, masz takie czarne.
Ty masz coś takiego?
No?
No, takie dwie czarne kreski. Co to jest? Skąd to jest?
What the fuck?
Co to jest?
<laughs>
Jakbyś miał brwi dosłownie, kuźwa, na oczach.
Mam jakieś takie brwi. Ja, ja mam to na ekranie.
Tak. Tak, masz takie brwi na oczach.
Weźcie to zdejmijcie.
Jak mamy ci to zdjąć?
No to trzeba wyrwać.
Wyrwać ręcznie?
Nie wiem.
Dziobem dawaj, wydziob.
<laughs> Wydziób to.
Wydzio- z- zleć sobie, żeby to wydziobała.
Ale to jak bardzo ci zasłania, to może zresetujemy.
No, zasłania mi tak sporo.
No to reset.
Dobra, kupuję znowu wszystko, wydaję moje pie... Jest, nie mam, nie mam tego.
Pokaż, pokaż swoje... Nie masz brwi, jest!
Nie mam brwi, jest.
Nareszcie!
A Rocky jest kwadratowy.
<laughs> Jest.
Brzydko wyglądam.
Właśnie, zrzuciłeś parę kilogramów.
Dobra, panowie.
No, ale nie w tej grze.
W końcu.
Usunąłem nam mgłę, ale pod kuckiem... <laughs> Pod kuckiem jesteśmy.
Pod krótkie.
Co?
O Jezu, z figurą będzie ciężko.
Wszystko git?
Co ty? Ja nie rozumiem, co chciałeś coś powiedzieć, ale się zakrztusiłeś.
No, no, kucnij i zacznij iść. Zobacz, jak jesteś wolny.
No jestem wolny, a z tego masz bekę, dobra, już myślałem, że,
O, wow.
Tak, z tego mam bekę.
Dobra.
Otwierajcie drzwi.
że czegoś nie rozumiem.
Otwieramy. A czy biegamy szybciej?
Pamiętajcie, że A dziewięćdziesiąt może się respić i oczy.
Wow!
A! Zapomniałem jak...
O, o Jezu!
A dziewięćdziesiąt to jest ten, co trzeba się zatrzymać.
Zapomniałem, jak ta gra działa.
Tak. I nie ruszać
Aha.
Okej.
myszką. Oj.
No.
A to są te A?
Ja.
O, Jesus, oczy!
Są...
Ile tych oczu naspałniłeś?
Tylko dwa.
Dużo. A są tutaj te A, A sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt?
Okej.
Nie. Może być tylko A
Aha, dobra.
Tylko A dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt.
Czyli ten, co trzeba stop mówi.
A co robił? A dziewięć...
Stop mówi.
Stop, to jest to, że musisz się nie ruszać, nawet myszką.
Tak. Mój ulubiony.
What the fuck, to powaliło cię.
On jest bardzo, bardzo...
Jesus, wszędzie są oczy
Znowu oczy?
Fajny gameplay.
praktycznie. <laughs> Mogłem nie włączać tych oczu.
Podłoga gameplay. Podłoga gameplay.
Ja straciłem już dużo życia.
Podłoga gameplay, podłoga gameplay, panowie.
A to nie trzeba było to.
Otworzyłem coś.
<laughs> What the fuck?
Znowu oczy? Nie!
Te.
Za dużo oczu.
Coś ty wybrał.
<laughs>
Chyba przegiąłem z tym modifiersem.
Podłoga gameplay.
Ja muszę podgłosić grę, bo się... Z...
Owe. Czyli otwieram wam nam zamek za pomocą wytrychu.
No miałem już klucz, nie?
Oczy!
Ja zaraz zginę przez te oczy, nie?
A!
Ja mam dwie trzecie H P.
<laughs>
Podłoga gameplay, no!
Podłoga gameplay, idealnie. Idziemy.
Ja nazwę odcinka wstawię po prostu oko, emotkę oka.
Gramy we floorsy. Nie gramy w doorsy, gramy we floorsy.
<laughs> Emotka.
Florsy.
<laughs>
W sensie, że mąki?
Podłogi. Tak, <laughs> tak.
A.
Mo mąka, tak. O, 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 w odpowiedniej chwili.
Rocky umarł!
Żyjesz, Admirosie?
Żyje!
Ja.
A dziewięćdziesiąt to jest mój jeden z moich ulubionych potworów.
A ty Rocky... A...
No revive, no a co?
Rocky?
No Rocky... Możesz...
A, Rocky... <laughs> Nie
Czy nie
Czyli...
przeżył.
odwróciłeś się, jak kolega się przewrócił?
No nie no, on mi się pojawił, a ja puszczałem już myszkę i mnie zabił. Zjadł mnie.
To po prostu wystarczy nie ruszać.
No wiem, dawno...
O god.
Dawno w te, te, te floorsy nie grałem, czy jak to tam się nazywały. Nie, roomsy.
Roomsy.
<laughs> Jezu.
Yy, zero dziewięć.
Możesz wrócić do swojego ciała i zebrać rzeczy, o ile zebrałeś?
Zebrałem, zebrałem.
Dobrze.
Czekam na was, panowie.
Siema.
Dopiero dziś dziewiąte. <laughs>
Kurde, za dużo oczu jest w tych drzwiach.
Podłoga gameplay.
Kto wybierał?
dziesięć, ja.
No właśnie.
<laughs> Oczy every room.
<laughs> Ale fajny dźwięk da. Dają fajny dźwięk, takie ui, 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 ui.
Nie powinny być every room. Wow. Ja
A może są?
No dałeś, że więcej oczu.
zaraz zginę przez oczy. Dałem seeing double.
Ja myślę,
Ja myślałem, że to jest kurczę ten, że oczy się pojawiają podwójnie.
że podwójna.
A nie, że w każdym pokoju.
Au!
Mhm.
Wysnajpił mnie.
Dobra, macie klucz, czy otworzyć
E...
Mam, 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 otwieram.
wytrych? A!
Dobra, jedenaście.
<laughs> Floorsy.
Chucken. O, dobra. Ja wchodzę do tych bocznych, bo tu jest najbezpieczniej.
Czekaj, a seeing... Nie mogę zobaczyć, kurczę, opisu teraz tego.
No nie, teraz już nie... Yy, a nie... Pod, y, pod tabem możesz zobaczyć, co mamy.
No pod tabem, ale nie ma opisu tych modifiersów.
Ale nazwy tylko.
A który, o który ci chodzi?
O, seeing double. To powinno być, że oczy są podwójne, a nie, że kuźwa w każdym pokoju się pojawiają.
Może takie, mamy takiego farta,
No.
Być może.
że są w każdym.
Kurczę, cholipka.
A te drzwi? O, skrzyna!
O, o, mam klucz.
Ja już mam full, cały czas plasterki znajduję, co jest plusem.
Dobrze, na bogato.
Dobra, mam klucz. Yy, dwunastka.
Masz klucz? Dwunastka, dwunastka. A fuck, walnął mnie!
Żyjecie?
Mnie też
Ruszyłem
Oh my god!
walnął!
myszką, bo się obsrałem.
Serio?
Też, no.
Wy tak serio? A dziewięćdziesiąt?
No. Oh god.
Revive.
A ty, a ty, ty dedłeś?
Tak.
Jestem na hita od oczu, ogółem mówię.
A!
Teraz do trzynastki potrzebujemy iść.
Dobra. <laughs> To będzie szybki odcinek.
Mhm.
<laughs>
To będzie bardzo szybki odcinek.
O, cześć.
Jak oko mnie wysnajpi, to ja się, to ja pęknę tu.
Postaram się nie zginąć, chłopaki, i postaram się...
trzynaście. Do, ale chłopaki, to dopiero trzynasty pokój.
Pechowy.
Psykło. Au, au, au. Ale mnie dziabnęły.
To by psycho mnie.
Eee, klucz.
Ej, najgorsze jak będzie Screech.
Otworzyć? Nie.
Najgorsze jak będzie sk- To jak ja będę miał Screecha i będę machał kamerą, a tu mnie oczy na hita <laughs> wezwą.
Ja miałem screecha, ja miałem screecha.
Eee, a tu nagle ci te na dziewięćdziesiąt wyskoczy, nie?
Mm.
No albo.
Ojej.
Ale chyba można wtedy w W A
Ojej.
Eee, klucz jest...
S D chodzić, ale myszką nie można.
Gdzie jest klucz?
Mogę wytrychami otworzyć, chodźcie.
Klucz jest tu. Nie? Mam, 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 mam.
Ma.
Mam trzy wytrych.
Pukanie słyszę.
Ja też słyszałem pukanie.
Mrugło.
No.
Idę do, do dalszej szafy.
O wow. Idę do najdalszej.
Ja też.
A, dobra, to ja idę...
No.
No!
No. No.
Chowajcie się, chowajcie się!
Schowaliśmy się na czas.
Dobrze, ja też.
Aaaa!
Czy ty zginąłem?
Boże, to było ćwierć sekundy! Oko!
O.
Wyszedłem z szafy ledwo!
O.
Oczko?
Nie mogę się revive.
No wiem właśnie, kurde, za dużo oczu.
<laughs>
szesnaście.
Niedobrze.
Ej, ja wyszedłem z szafy i od razu na to oko mi poszła kamera, co nie?
Jesus. Jesus!
<laughs>
Mm. O, skrzynia. Dałeś więcej skrzyń?
siedemnaście, nie.
Gdzie ty wla...
Może w nagrodę?
Tutaj jestem.
A, dobra. A, a, a!
What the f***?
Dupak był obok drzwi! Ja patrzyłem w dół, nie widziałem, że on tam jest.
Udane te drzwi, panowie, powiem wam.
A, dobra.
Udane te drzwi.
Hello!
Fajne florsy. <laughs> Nie miałeś spodni przez chwilę!
Ej, nie patrz się to.
No, zginąłem, poruszyłem myszką.
Ale się, a ja sobie żyję, a ja sobie żyję.
Mm.
Jak się rozsypał!
Dobra. Pozbyłem się balastu, to można speedrunować.
<laughs>
No ty w sumie przeszedłeś ten... Hotel Hell.
O mój Boże, przecież to jest...
Kurde, ale nie powinny się... Albo po prostu jest tam napisane, że respią się w każdym pokoju i są podwójne.
Uwaga, będzie leciał.
Jak dla mnie to ustawiłeś, że w każdym po prostu i tyle.
No właśnie, być może to jest, że <laughs> każdy... Głupio postąpiłem, no.
Kurde, nos mnie swędzi, ktoś o mnie gada.
Oho, oho. Dobra, dźwignia. No zobaczymy, może uda mi się ukończyć. No spróbuję.
Bardzo, bardzo chętnie ci ten, pokibicujemy. Duchem jesteśmy z tobą,
No...
Okej.
dosłownie.
A jestem zawiedziony.
Brawo, dwudzieste.
O, chyba będzie tutaj Seek Chase. O, plasterek.
E, jak,
O, i list
A.
jak oczy będą w każdym tym pokoju teraz, jak będziesz uciekał, to ja, to ja śmiechnę.
miłosny. O mgno. Może tak być.
Dobra, Seek Chase! Oczy tu były!
Te oczy cały czas są.
Nad Seekiem.
Jak tu będą oczy.
Oh my god.
Są oczy cały czas!
What the fuck? To jest chyba żart jakiś.
Co jest?
<laughs> Podłoga gameplay.
O!
A, oczy podwójne! Kamera mi się przekrzywiła, to jest głupie jakieś.
To jeszcze w ogóle jest dłuższy run!
What the fuck? Ty chyba kpisz sobie.
Dobrze, Chucken!
Jo!
Oh
O
Ty chory
god!
my god.
człowieku! Oh my...
Oczy!
Oh god.
Oczy!
Tu są wszędzie oczy! Podłoga gameplay, dobra. Oh my god!
Wow.
Podłoga gameplay, znowu oczy.
Ah! Ah!
O.
Oh my god.
To ten teges. Chociaż wiecie co, mam wrażenie, że Chucken dałeś jedno, co robi, że są oczy, a drugie, że są podwójne oczy.
O Boże.
No bo w każdym pomieszczeniu są dwie pary oczu.
Nie, nie mogę. Właśnie... No wybrałem, kurde, że, powi- że są dwa zawsze oczy, a nie, że co pomieszczenie są.
No, Sing double.
Ale, ale patrz, co każde pomieszczenie są dwie.
trzydzieści jeden.
Dwa te entities.
Tak, bo pewnie wziął, że jest więcej oczu i podwójne oczy.
No, że dwa, dwa perki wziął.
Albo ten
No i znowu dwa.
Albo ten jeden modifier robi, że się pojawiają cały czas.
trzydzieści jeden.
Hmm.
trzydzieści trzy, dobra.
Czuj na sobie wzrok.
To okej.
Aha.
Tego się obsrałem.
Ja też, głośne to było.
Fajnie, fajnie.
Dobrze idzie, użytkowniku.
Tak, znaczy nie jest źle, jakby...
Lepiej od nas.
I'm good with doors. Tak.
Good, good, jest, jest.
Okej, potrzebuję trochę kasy, bo was nie ma, to nie kupicie fajnych rzeczy w sklepie.
No nie.
A mam tysiąc, to jeszcze coś tam kupię wtedy.
Ja przewiduję, że zrobię sto pokoi.
O,
Zobaczymy.
O, miałem A dziewięćdziesiąt.
e, trzeba być dobrej myśli. No.
trzydzieści dwa będzie?
Tak, tak, tak.
Dobra, whatever, whatever, bro.
O, jeszcze mrugło w dodatku.
No. Znowu, dwa oczy.
Mhm.
Oj, to tak potężnie.
Mruk, mruk. Oczy też mrugają.
Coś biegnie?
Tak.
W... Leci.
Biegnie, biegnie. I oczy mam na wprost.
No.
O god.
I ja w taki sposób dedłem wtedy.
A ja nie. A bo on kasuje oczy w tym pomieszczeniu.
Ta.
Tak, ale w kolejnym, jak tak zrespi i będziesz miał kamerę, to obrywasz.
Podłoga gameplay.
trzydzieści trzy.
Ej, Chucken, przynajmniej my już nie mamy podłoga gameplay.
trzydzieści
Mhm. Tylko tak trochę mało, prze... krótko przeżyliśmy.
cztery.
I wątpię, jak Admiros zginie, to wątpię, że zagramy jeszcze raz.
Mhm. No nie, <laughs> już nie zagramy chyba.
pięć, trzydzieści sześć.
Jesus.
E.
<laughs>
<laughs> Nic mi nie mogą zrobić, bo patrzę na dół. <laughs> Co tam oczka? <laughs>
Jak jesteś lekko zgarbiony, Admirosie, wyprostuj się może.
Ale tak lekko.
<laughs>
Dobra.
Nie mam zamiaru. trzydzieści siedem.
Szukaj trzydzieści osiem.
Hmm. Safe spot.
Ty, a, a z figurą będą oczy.
Tak, chyba też.
Nie!
<laughs>
Chyba sobie żartujecie.
Ja, ja nie żartuję, to, to nie ja ustawiałem.
trzydzieści osiem.
Ale znam kogoś, kto ustawiał.
Cio sieć! Nie wiedziałem, że będą z każdego pokoju!
<laughs> Duże ilości naraz oczów.
Kurwa.
Mhm.
Jak, jak skończymy ten run, to ja muszę zobaczyć ten modifier.
Tak to jest ten.
<laughs> Ten run się prędko nie skończy, bo ja gram.
A to dobrze, dobrze, pooglądamy.
Uuu.
<laughs> Wy to oglądacie?
Watch together.
Tak, cały czas.
No tak, a co myślałeś, że w menu jesteśmy?
Jak biegasz.
Nie no, to ciągle się gapimy.
O wow. Dobrze. Mm-hmm. O, plasterek.
Jak...
Tak zwany Rocky gameplay trochę.
Aż tyle. Pff. A, bo ja zawsze pierwszy, no tak.
Tak, tak, tak.
O, trzydzieści osiem.
Ostatnia szuflada.
Zawsze, zawsze giniesz pierwszy i zawsze od ciebie ogląda. Znaczy, ty nas oglądasz.
Ostatnia szuflada.
Robię wam content, widzowie. W sensie...
No, my też jesteśmy widzami.
Tak.
Przedłużasz nam tylko odcinek.
trzydzieści osiem.
No to dobrze <laughs> chyba.
Ja chcę ukończyć grę.
Nie wiem, czy ci się uda.
No właśnie. A ja chcę obejrzeć, jak Admiros ukończa grę. Wszyscy mamy jakiś cel. A tam Orlen był chyba.
trzydzieści dziewięć. Co?
Stacja benzynowa tam była na obrazie.
Mm, nie, nie skusisz mnie.
<laughs>
O, a dziewięćdziesiąt. Dobra.
Kurde, jaki ekspert.
Gdyby nie to na dziewięćdziesiąt, to mógłbyś jeszcze odrodzić.
czterdzieści.
No.
Okej, czterdzieści.
Bo ruszyłem myszką, bo się go wystraszyłem, kurwa.
Ja też, po prostu nie byłem przyzwyczajony.
czterdzieści jeden.
Oho.
Mm.
Czekaj na szafę.
<clears throat>
Szafa! Admirosie!
Mrugło.
Tak? Ale spokojnie.
No. Jedzie.
I oczka.
I kolejne oczka.
Od razu po prawej, no.
Um. Dacie mi spojrzeć, jaki był numer.
<laughs> Co, walnęły cię?
Głupie oczka, ta, ale nie wiem.
Ale masz jeden tylko.
Te oczy nam też zasłaniają w sumie jaki numer.
O, jeden pokój, dobra. czterdzieści trzy.
To teraz cztery.
Nie, no ustawiłeś każdy room oczy. To jest no sto procent pewności.
Każdy dum double oczy.
Tak.
<laughs> Monitor.
Chucken ustawił double oczy.
No nie przeczytałem, przepraszam, kurde.
To jest monitoring osiedlowy.
No przecież nic się nie stało. Dalej gram. Ustawiłeś poziom trudności po prostu do...
Admiros.
To, to typu Admiros.
No Admiros, poziom trudności Admiros. Tak, gdyby gra- zagrać w Doorsy w sześć osób.
What?
To pięć by dedło i Admiros by grał.
Ej. I jeszcze ustawić, żeby brakowało szaf.
O właśnie.
O, jedna szafa.
<laughs> Jedna szafa.
Kurde, taki Battle Royale.
Gra o szafę.
Byśmy się kłócili o jedną szafę.
Tak. I kosi hajsu.
Dobra.
Bogacz. Kto mu zabroni?
O, pilsy. Dobra, spokojnie.
To chyba tylko jedne drzwi.
Yy, czterdzieści sześć.
Siódem, siedem szukaj.
Zgadza się, ale jeszcze przeszukam sobie szuflady. Nie po to, żeby przedłużyć gameplay,
Nie, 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 wcale.
tylko żeby się wzbogacić.
Przyda się na kolejne przyszłe rany.
Mm.
czterdzieści osiem.
Mhm.
No, nawet masz klucz przed tym.
Em, tak, ale mrygło.
czterdzieści osiem.
No właśnie, to też tak.
O.
O god.
Piją.
czterdzieści dziewięć, szukaj. Ale to już chyba będzie prosta droga do figury.
Tak, chyba ostatni pokój.
Jop, jop.
No.
Mm.
Kurde, trochę mnie boli, że nie żyję, no.
No, no co to, trzeba było dobrze grać.
To trzeba było umierać.
Au.
<laughs> Te oczy.
Błagam, oby na figurze nie było oczek, bo ja tego nie przeżyję.
A ja chyba będą.
I jest spo-, spowolnienie jeszcze na figurze, tak?
Tylko wiesz tam...
Tak, że jak kucasz, to idziesz <laughs> bardzo wolno.
Tylko będziesz miał dwie pary oczu na tą całą wielką bibliotekę.
Dobra. No,
Na
O,
<laughs> na
samym środku.
są!
środku!
Są! Na samym środku!
Yeah.
Dobra.
Well, G G.
Au, czekajcie.
Musisz kucnąć.
Okej, można patrzeć na oczka przez... Oj, a dziewięćdziesiąt.
<laughs> Jest.
Y, można patrzeć na...
No idź, <laughs> idź, Admir.
A dziewięćdziesiąt tu.
O! Jak on idzie powoli.
Nie śmiejcie się.
W sumie...
<laughs> Powolutku, po cichutku, aż
Pierwsza
A, a w rzeczywistości jakbyś
do celu, nie?
książeczka.
szybko szedł? Na kucaka. Śmieszne jest to pochylanie lewo-prawo.
Cześć oczka. Okej. No proszę was, jestem profesjonalistą.
A on robił, on robił Hotel, Hotel Hell, więc wie.
What the
Jak, jak
No.
fuck?
gra sam, to on to umie.
Yep.
Skąd ty wiesz, gdzie są dobre książki?
Te oczka nic nie robią.
Serio?
E?
W sensie one chyba nie robią, bo jestem na górze i barierka im robi krzywdę.
Albo odległość może.
No, no, no.
Hmm. Puk, puk, puk.
Dobra.
On, on chyba już tu może bić.
Chowajmy się. E, nie, nie. To jest jeden z najbezpieczniejszych miejsc.
Mi się wydaje, że raz już nas załatwił w tym miejscu po, przy jakimś update'cie.
Hmm.
Nie.
Hmm. A kodzika nie znasz, nie masz mapy.
Mi, mi się przypom- przypomniał ten... <laughs> Ten Prima Aprilisowy update, jak figura była tym nubkiem takim.
Fuck.
O Jezu.
Boże.
Ej, ale za miesiąc Prima Aprilis, no może coś będzie.
No.
<laughs>
Dobra, idzie tu?
A ty wzorca jeszcze nie znasz?
Idzie. E, nie, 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 właśnie nie znam. To jest ten problem.
Nie zna.
No i muszę nazbierać więcej książek.
No ja zawsze pierwsze...
<clears throat> No ale to się przechodzi długo.
No no ta. Ja zawsze pierwsze co to właśnie tam łaziłem. Po wzorzec.
Ja też, ale teraz jest jakby, wiesz, wolniejsze bieganie.
Jesteś sam. Jesteś sam. <laughs>
Uderzyły cię?
Au. Tak, mówiłem, że barierki. To nie odległość, tylko barierki.
Aha. Bo my nie słyszymy tego pstrykania takiego, tego piu, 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 tylko taki troszkę ambient oczu.
Mhm.
Taki
Dobra, figura wraca.
Ale jesteś wolny.
No bo tak mi ustawiłem.
No.
Zjadł dużo przed tym ranem.
O, w ogóle widzę, co jest poza mapą.
No ja też.
Tak?
Black screen. Znaczy no, ściana. Hmm.
Wróci? Wróci.
Jak kocha, to wróci.
O Boże. Dawaj, wracaj.
Poszedł.
No. Ale jestem wolny.
<laughs> Mogłem inne modifiersy
Czekaj.
O!
wybrać.
Au. No i pozdro.
O, what the...
Zapomniałem o oczkach.
O! <laughs> A ty byłeś na hita!
Go lampsnęło do przodu.
Ja.
<laughs> No, przez schody poleciałeś.
No.
<laughs>
<laughs> Schody mnie pokonały.
O. To raczej na
Oh my god.
O.
powtórkę nie zdążymy
No nie, osiem
No,
zrobić, nie?
minut.
siedem minut mamy.
O.
No fucking way.
No niestety, no niestety.
No cóż, jesteśmy słabi w dorsy i jest jeden koks, co przeszedł chociaż połowę.
Sadgę.